Bardzo proszę teraz o zabranie głosu przez pana Radka Pogodę. Bardzo dziękujemy w ogóle za to, że pan podjął się tutaj tłumaczenia tego właśnie wystąpienia pana Zemana. Bardzo dziękujemy i zapraszam tutaj właśnie pana do zabrania głosu.
Jestem na deser, można powiedzieć, tak naprawdę jako ostatni człowiek, który może coś na te tematy związane z Unią Europejską czy polskim losem w Unii Europejskiej opowiadać. Dlatego nie chcę powtarzać ani tego, co powiedział pan Lisicki, ani tego, co powiedział pan Reszczyński. To są wszystko rzeczy super ważne. Myślę, że dociekanie tego, czy zostaliśmy celowo oszukani tym, że pokazywano nam tego Schumana i Monneta, a tak naprawdę w tle cały czas był Gramsci, cały czas był Kalergi. To są rzeczy, na które myślę, że czas będzie potem, jak będziemy analizować tą zmianę, którą staramy się w dniu dzisiejszym jakoś tam zainicjować. Z mojego punktu widzenia powinniśmy wyciągnąć wnioski z tego, gdzie dzisiaj jesteśmy i niekoniecznie roztkliwiać się nad tym, kto miał rację, kto miał mniej racji, kto robił to na czysto, kto miał złe zamiary i tak dalej. Dzisiaj myślę, że najważniejszą rzeczą, którą mamy przed sobą, to jest przede wszystkim zdanie sobie sprawy, gdzie jesteśmy. I tu chyba najlepszym źródłem informacji jest sama Unia Europejska. W roku 2017 Unia Europejska wydała coś takiego jak Biała Księga, gdzie jakby opisując te źródła samego pomysłu Unii Europejskiej, tego jak ona ma być skonstruowana, nie powoływano się ani na Schumana, ani na Monneta. Sam Schuman został tam wspomniany tylko jednym zdaniem dosłownie, jako jakieś tam słowo wstępne. Tam cała historia była oparta o jednego człowieka, a tak naprawdę o duet pod tytułem Spinelli i Rossi. To są maoiści, o których mówił tu pan Reszczyński. To ich ideały, to ich podejście do Unii Europejskiej czy do samej Europy ma być tym, co dzisiaj przygrywa naszym panom z Brukseli i paniom z Brukseli. Oczywiście nie sposób nie wspomnieć o pomysłach właśnie pana Kalergiego, który widzi przyszłego Europejczyka jako człowieka, który pochodzi z tego miksu rasowego ludzi z dalekiego południa czy z dalekiej Azji, z Afryki, z europejskimi kobietami, człowieka, który nie ma rodziny, człowieka, który nie ma wyznania, nie ma wiary, nie ma majątku, nie ma niczego, jest lekko brązową osobą o oczach, które przypominają właśnie oczy Azjaty. On to wpisuje wprost, więc jeśli ktoś z Państwa ma ochotę przykleić mi łatkę rasisty, to szczęścia życzę, to jest tylko cytat. Natomiast prawda jest taka, że mamy przed sobą sytuację, w której ludzie, którzy faktycznie decydują o tym, w którą stronę Europa jedzie albo spada, to są ludzie, którzy nie mają żadnych złudzeń, mają bardzo prosty cel. Dlatego ja dzisiaj nie chcę marnować czasu na to, żebyśmy sobie powspominali, jak to można było dużo zrobić w roku 2004 przed referendum, co można było zrobić, zanim bracia Kaczyńscy podpisali nam traktat lizboński, czy co można było zrobić zanim Mateusz, czy tam Wateusz Morawiecki podpisał nam Fit for 55 i te wszystkie inne przepisy, które machając polską biało-czerwoną flagą podpisywał skoro. Dzisiaj myślę, że przed nami sytuacja, kiedy trzeba sobie powiedzieć jasno, gdzie jesteśmy. Jesteśmy, mili Państwo, w czarnej dupie.
I niestety zaczynamy się tam bardzo dobrze urządzać. I mamy przed sobą sytuację, którą ja porównuję nieco do sytuacji, którą Polska miała w roku 1916, 17, przed samym końcem I wojny światowej. No tak, nie mamy armii, nie mamy dla tej armii sprzętu, nie mamy własnych źródeł energii, bo są one sukcesywnie wyłączane i w odróżnieniu od kopalń niemieckich, które były zalewane wodą, nasze są zasypywane gruzem, żeby nie dało się ich odbudować. Jak ktoś popatrzy na okolice pana Zemana, czyli okolice czeskiej Ostrawy i polskiego Śląska Cieszyńskiego, okazuje się, że Czesi potrafią spod naszej granicy wydobywać węgiel, który Polakom się nie opłacał. Jak popatrzymy sobie na region lubelski, gdzie ten węgiel jeszcze się opłaca, to widzimy, że za chwilę będzie tam wprowadzone parę pomysłów zielonych, żeby nawet to się nie opłacało. Czesi i Niemcy odbudowują powoli swój potencjał energetyczny oparty o węgiel brunatny, narzekając na niego, a tak naprawdę wycinając lasy, żeby otworzyć następne kopalnie. Tymczasem polski rząd, z Polski w cudzysłowie, robi dalej to, co robi od lat 30. Nie mamy niestety realnie dzisiaj rządu, który mógłby z nami współpracować. Mamy ich tych ludzi przeciwko sobom. Zostały przejęte wszystkie praktycznie kluczowe dla polskiego biznesu, dla polskiej rodziny, dla polskiego obywatela instytucje. Jeśli ktoś z Państwa śledził moje ostatnie filmy, czy tam całą listę rzeczy, które nagrywam od tych już ponad 3 lat, no to jednym z tych najciekawszych, myślę, że w ciągu ostatnich tygodni jest spotkanie z Adamem Abramowiczem, rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorców, bo doszliśmy do takiej sytuacji w tym naszym chorym niestety kraju, że przedsiębiorcy muszą mieć rzecznika, żeby poradzić sobie z aparatem państwa, które utrzymują swoimi podatkami, swoimi składkami. Myślę, że to cudownie podkreśla, w jak wielkim poziomie absurdu dzisiaj funkcjonujemy. Prawda jest taka, przeciwnikami naszymi dzisiaj są nasze polskie elity, ludzie, którzy wyrośli z Magdalenki, ludzie, którzy wyrośli z małych pokoików gdzieś tam w hotelu Victoria, z różnych ciekawych spotkań w latach 80. Naszymi przeciwnikami są nasze instytucje, naszymi przeciwnikami są międzynarodowe korporacje, naszymi przeciwnikami są urzędnicy belgijscy itd., itd. Dlatego myślę, że sytuacja Polski i Polaków dzisiaj jest bardzo podobna do tego, co działo się właśnie w końcówce I wojny światowej. Nie ma dzisiaj moim zdaniem szansy na to, żebyśmy własnymi siłami za własne uszy wyciągnęli się z tego bałaganu, w którym dzisiaj siedzimy. Dlatego jeśli mówimy o propozycjach, czy o tym, co można by zrobić, a nie tylko wspominamy przeszłość, wspominamy błędy przeszłości, myślę, że dzisiaj tak naprawdę powinniśmy przyjąć troszeczkę taki właśnie podzaborowy sposób myślenia o tym, co nas czeka. Polacy w czasach tych ponad 120 lat działań zaborczych utrzymali język, utrzymali kulturę, utrzymali wiarę w to, że da się ten kraj odbudować, utrzymali jedność, choć oczywiście jedność jak zawsze w Polsce rozbijaną na dziesiątki jakichś ruchów partyjek i innych rzeczy. Natomiast to, co bardzo ważne, oprócz gadaczy, takich jak my tutaj, jest masa, czy była wtedy masa ludzi, którzy coś robili. A zaczynając od towarzystw sportowych, takich jak Sokół, zaczynając od różnego rodzaju działań politycznych, ale również masy działań gospodarczych, które odbywały się w Zaborze Pruskim na Wielkopolsce, które odbywały się w Galicji i tak dalej, i tak dalej. Ta idea, żeby Polacy trzymali się razem, żeby jeden drugiego popierał, jeden drugiego poprawiał, cały czas jakoś tam była żywa.
I kiedy doszło do sytuacji, że te wielkie światowe mocarstwa siadły w Wersalu, siadły przy umowie, która miała podsumowywać pierwszą wojnę światową i okazało się, że wiatr dla Polski jest korzystny, że problemy czy interesy tych wielkich mocarstw sprawiają w ich własnych konfliktach, w ich własnych relacjach, że przydałaby się taka Polska, przydałaby się taka strefa buforowa, która trochę odsuwa Moskwę od Berlina, trochę utrudnia funkcjonowanie Brytolom w tym regionie, którzy zawsze tutaj sobie bardzo żwawo poczyniali. Nagle okazało się, że dało się stworzyć kraj, ale co bardzo ważne, ten kraj nie był wydmuszką. To nie był tylko namalowany na mapie kawałek jakiegoś terenu, bo do tego kraju za ludźmi takimi jak Paderewski, za innymi wieloma, naprawdę masą ludzi bardzo wartościowych, okazało się, że stoją setki czy tysiące ludzi, którzy byli gotowi od ręki przejąć funkcję burmistrza, przejąć funkcję szefa policji, przejąć funkcje urzędowe. Ludzie, którzy pisali całe lata cyrylicą, byli w stanie na ruskich dokumentach zacząć pisać polskim alfabetem polskie dokumenty. Okazało się, że cała ta organizacja, która toczyła się w tle, która była kasowana, blokowana, którym utrudniano życie, była wystarczająco silna, żeby doprowadzić do tego, że Polska mogła zaistnieć ponownie. Możecie powiedzieć, że jestem człowiekiem, który, nie wiem, patrzy jakoś tam katastroficznie na naszą sytuację, ale wybaczcie, nie ma za wielu powodów, żeby się cieszyć. Dlatego moja propozycja, czy jeden z pomysłów, który myślę chciałbym położyć na stole do dyskusji, to jest to, czy jesteśmy na tym etapie, żeby jeszcze się stawiać, jeszcze się wykrwawiać ekonomicznie, finansowo, czy nie daj Boże, fizycznie w jakiejś wojnie w interesach obcych narodów. Czy to nie jest już ten czas, że robiąc jedno, powinniśmy jednak 60, 70, 80% energii przekierować na tą drugą mańkę, na to, żeby tworzyć nowe elity, bo ci, których dzisiaj mamy w Sejmie, ci, których dzisiaj mamy w Senacie, w samorządach, w agencjach najróżniejszego typu, czy rolniczych, czy innych, w ZUS-ach, KRUS-ach, w województwach i radach miasta, to są wszystko ludzie, którzy zostali wychowani właśnie w tym nurcie. Wszystko jedno pod jaką flagą, byle pensja wpadała. Myślę, że bez nowych elit, bez nowego spojrzenia, bez siły gospodarczej, ekonomicznej, bez tego, żebyśmy nauczyli się nawzajem zarabiać pieniądze, przechowywać te pieniądze, może nawet przechowywać poza Polską, jeśli trzeba, bez tego po prostu nie mamy szansy. Także myślę, że tak, szansa przed nami jakaś jest. Czasy, jak to mówią Chińczycy, niestety ciekawe, ale nie czarujmy się, dużo się dzieje na świecie. Porównując sytuację do tych lat 70., 80., kiedy ten układ światowy między Moskwą i Waszyngtonem był rozpisany, dzisiaj bardzo dużo się dzieje. Myślę, że ta sytuacja z Chinami, sytuacja z BRICS-em, bałagan wokół Argentyny, to co zrobi prezydent Milei i wielu, wielu innych ludzi, którzy dzisiaj nagle znikąd pojawiają się na naszym niebie jako takie supernowe, to jest okazja, której nie było od bardzo wielu lat. I tak jak ludzie, od których zaczynaliśmy, czy od których zaczynałem tą rozmowę, tacy jak Spinelli, tacy jak Dutschke, tacy jak Gramsci, my też powinniśmy przyjąć ten sposób działania. Oni pisząc Manifest Ventotene, pisząc swoje książki, tak jak Dutschke, planując ten długi marsz przez instytucje, oni wiedzieli, że to, co chcą zrobić, nie zamknie się w etapie jednej kadencji, nie zamknie się w etapie jednego pokolenia, że oni nie zobaczą rezultatów, nie zobaczą efektów swojej pracy, tych swoich pomysłów wypisywanych gdzieś w faszystowskim więzieniu. Jeżeli podejdziemy do tego planu właśnie jako do planu, który będzie sięgał na dziesięciolecia do przodu, no myślę, że mamy szansę.
Na szybkie sukcesy jakoś bym nie liczył. Dziękuję bardzo.